Życie jak ze snu.
Siema. Nie wiem, co mam na nosie właśnie. Zrobiła mi się jakaś krzywda. Chuj wie, co to jest.
Cały internet.
Ty, suchar, śledziłeś może dramę? Czuxa?
Cześć wszystkim, z tej
Nie da się to śledzić.
Nie da się, nie?
Tego jest kurwa za dużo.
Oni wszędzie coś gadają innego.
Instagramy, YouTube, Facebooki. Kurwa, jeszcze się jakieś inni ludzie wtrącają do tego. Pierdolę, ta laska mówi, że go nie chce niszczyć, 2 dni później mówi, Czux, zniszczę cię, kurwa.
Tak.
Nie da się tego.
Tak. Bo generalnie to Czux zdradził swoją żonę.
Miałam
I ona płacze przez to.
takie, okej, jak zrobię to, to mi odpuści. Cześć misiaczki,
Przykra sprawa. To ile on temu wrzucił ten odcinek? Ja pierdolę, 22 godziny temu. Chłop z ekipy wrzucił odcinek, ma 58 tysięcy wyświetleń.
Moi drodzy,
Gra w NBA, rozumiecie to, widzowie? Ja pierdolę, nie no, ten Mixer. Chłop nagrywa 30 Days Challenge, daily kurwa odcinki i nagrywa same gry. W tym NBA.
Ty, a nie ma budżetu, żeby robić jakieś ciekawsze odcinki?
piękny szat. Dobra, 4 punkty, no to już jest wynik, którym można się pochwalić.
Aj.
No dobijże to!
Nie wiem.
Dobił.
Bo już trąba kurwa idzie, kupuje całe menu w restauracji.
Ale z Trąbą zrobił odcinek, to na pewno zrobił więcej. 250.
Raz, dwa, trzy, siemanko, witamy bardzo serdecznie!
No tak, no ale chodzi o to, że on w ogóle budżetu nie wydaje na te filmy.
Ale Trąba nie chce tu siedzieć, ja pierdolę.
Jak dziś miałeś obowiązki, Japczan?
Zapierdalam za dwóch.
Moje obowiązki dzisiaj?
No.
No co?
W pracy był.
W pracy byłem. I tyle.
No ale czy były jakieś obowiązki wyznaczone przez twojego domownika?
Kurwa, co cię tak przyspieszyło? Ja pierdolę, suchar jest robotem.
<laughs> Ale że suchar jest zaprogramowany, kurwa.
Ale że było jak czanem golda, bo inaczej ja i moich 12 tysięcy ziomków stąd wychodzimy.
Ironmana mamy na Discordzie.
Co się dzieje, kosinus chyba jest nie tak.
Ja pierdolę. Suchar jest robotem.
To ja nie wiem, czy ja się chcę z tobą, suchar, napierdalać, jak ty jesteś ze stali.
Marcin, zlituj się, oszczędź nam cierpień i wyłącz tę pajacernię.
Ale ja nie wiem, o czym wy mówicie.
No nie miałem obowiązków, no. Co ja może coś wymyślę.
A kiedy zrobisz tą hulajnogę jebaną?
Jezu, no
Cicho, bo stoi obok. No łóżka nie zaścieliłeś, po chuj to... A, czekaj, mutuję się.
Nie no, zostaw.
Nie no, zostań.
Bibler hump.
A
Po co mam to ścielić codziennie?
Byś miał jakieś zajęcie chociaż. Nawet śmieci, o, ze spodenek wyjąłeś metkę i rzuciłeś tam w kąt. Butelkę rzuciłeś na podłogę.
No co miałem zrobić z tą metką?
Do kosza wyrzucić, nie wiesz, że jest śmietnik?
<laughs>
No, butelka pod stolikiem moim leży. Chusteczki na podłodze leżą. Ty myślisz, że podłoga to śmietnik jest?
No bo co, waliłem konia, to musiałem odpocząć.
To by trzeba może... Fuj, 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 obrzydliwy jesteś.
<laughs>
Do japczana spierdoliła.
Udało się, japczan.
Co się udało?
No co się kurwa udało?
Wszystko się udało.
Stanisław Żółtek dodał naszą ankietę na Facebooka swojego.
Nie pierdol.
<laughs> Zobacz. Został prezydentem na portalu Twitch TV. Jesteście państwo niesamowici.
Co?
<laughs>
Kurwa! Stanisław Żółtek to prezydent mój! Kto nie głosuje? Ten jest chuj, ten jest chuj! Oficjalnie wspieramy Stanisława Żółtka, widzowie.
Ja pierdolę.
Widzę, że napisaliście do komitetu.
500 plus dla każdego streamera. Znaczy nie,
Widzicie, widzowie?
Stanisław Żółtek.
inaczej. Nie, trochę się zagalopowałem dla każdego streamera. Dla każdego streamera, który wspiera Stanisława Żółtka.
To dla mnie.
No i dla mnie też. To mi wyszedł w ankiecie. Jestem taki sam jak on.
No mi wyszedł na drugim miejscu. Na drugim miejscu mi wyszedł.
To można zakwalifikować, bo ten, co ci na pierwszym wyszedł, to on... To przypadek jakiś.
Aha! W ogóle widzowie! Nie wiem, czy wiecie,
Zatrzymać chcesz?
ale możecie kojarzyć tego pana. Niebieską kominiarkę. Bodajże Masny Den oznaczył mnie na Instagramie na swoim story i napisał Jocie chwyca. Mhm. Wielki zaszczyt to jest. Ale że oni jadą się... Nie, no bez sensu ten wyścig. Powinni sobie przeszkadzać. Przewrócić jednego.
No.
Dawaj disco bania x David Tibijski zadymiarz wiaderko.
Jak on wchodzi do kebaba? Co jest? A to dziwne, oni w dwóch różnych kebabach.
O Jezu, trochę reżyserowane to było.
I moi drodzy, w ten oto sposób zakończyliśmy za 100 tysięcy
<laughs> Skam jak chuj.
Nie no, ten odcinek taki skam.
Trochę kurwa.
Ja pierdolę.
Nie no.
Nie no.
Przecież tam trzeba się wpierdolić, ukraść kebaba.
Po pierwsze trzeba było kurwa nagrać z perspektywy kurwa Teda i Jimmy'ego z GoPro. Po prostu dać im na web GoPro i żeby to kurwa nagrywali jak sami jadą i co mówią i tak dalej.
No. No nie, jak tamten samochód spoko był, ale co to było, że on sobie czekał na kebaba, nawet go nie zamówił, wiecie o co chodzi.
Nie no, skam jak chuj ten odcinek.
No. Skamik ten odcinek.
Słabo.
Słabo. Tracicie formę masno.
No, ja nie wiem, czy ja chcę u was wpierdalać mak zestawy, jak wy tak się zachowujecie tu.
Ode mnie leci łapa w dół, przykro mi.
Dałem link na Discordzie odpowiedni do pokazania.
<gasps> Ale że aż tak?
Co, boli dupkę, japczan?
Co? Nie no, po prostu ostra opinia.
No zobacz.
<clears throat> No to powiedz, że nie było.
Dobra, oglądamy topowe szoty Ewrona, Koksa. Ewron z bok.
Ewron to się w ogóle pewnie dzisiaj nie odpali.
A jaki film chcecie obejrzeć? Co lubi Joel?
Curtis i Żmija 2. Od dawna miałam na niego ochotę.
O, rany.
Zwykle ochotę.
Fiuta narysował na śniegu.
To bardziej kwiatuszek.
No to co? Może teraz Rage.
Okej, powodzenia.
To nie obiecuję, że mi się uda. Ze starym chodzę.
1, 2, 3. I teraz zrobię tak i... Dobra. A to się da zrobić, czat. Robisz tak, tak. No, to ja sobie wykopię może na przykład, nie wiem, ścianę. Drugą ścianę. Nie ma pewnie.
Zabiłem. Shiton.
Gratuluję. Shiton, shiton, totalny. Czy ja mogę? Czy ja... Dobra, to ja sobie Adwisek lecę do strefy.
Co on robi?
Ale failfiszek dla Ewronka.
A jakie Ewron ma najpopularniejsze klipy ever?
Ja się nie dziwię.
Najpopularniejszy klip Ewrona od zawsze? Ustawienia Ewron.
Takie klipy, nie, że niekoniecznie najpopularniejszy klip. Ustawienia.
O Boziu.
<laughs>
Najpopularniejszy klip Ewrona samego z siebie jest z GTRP. Zobaczmy go.
Jak taki kwiatek to idź go daj Paulince japczan pokcham.
O!
Hej, to ja.
No co jest? Co?
Ewa, mam kwestię do ciebie.
Co? Chcesz tu wszystko?
Powiedz.
Ewa, zajebałem się w tobie w chuj. Jedziemy na randkę, dawaj.
O ja pierdolę! Jezus Maria! Ten shot to jest...
Przepraszam, że zadałem pytanie, jakie ma najpopularniejsze klipy,
Kurwa, suchar, ale mnie wjebałeś na minę.
Co ty odjebałeś?
Ja pierdolę!
Przecież ja takiego czegoś nieśmiesznego to ja...
<laughs>
Ja nawet...
To było...
Ale że ja mam duzej followa od każdego VIPa prawie crnka i czemu Ewron to taki no w tego Fortnite jak napierdala w to 14 lat.
O Boże, obrzydliwe.
O chuj.
No.
What?
Dawajcie
Co ty gadasz, kurwa, gdzie?
Ja pierdolę, co jest kurwa?
Ja pierdolę.
Wyłączam tego szota zjebanego.
No.
Hat tutaj jest kozak, coś śmiesznego XD,
Rok to tylko starą
Ja bym miał z matmy 20%, 20% to ma twój stary i twoja stara, jak razem współpracują.
kocham was widzowie.
To jest maks.
<laughs> To jest max.
A, nie mogę, no. Co on taki chudzina jest? Czemu on tak mało je?
A to co w TFT graliśmy z Rokiem.
No, co go rozjebałem totalnie, pamiętam.
Ja miałem trzecie miejsce. Pamiętam też.
Ej, widzowie, byłem przystojny wtedy? Czy teraz bardziej?
Wtedy.
Kurwa, jakie wielkie czoło na tym szocie jest.
Wtedy. Ta trzoło.
No to przecież prawda, no sam
Ale za takie samo, jak u Roka. No nie wiem, bo jakiś jest odcinek.
Ekipy WK. Gdzie dają donaty Twitch streamerom. Chcemy to zobaczyć, widzowie?
Nam nie dali.
Tylko nigdy nie graliśmy, ale chyba będziemy chcieli grać. Stazja, dobra zabawa to podstawa.
No to się pobawimy w pompki, dawaj.
Pompki?
Tak.
Wyślijmy
Ja pierdolę, biały Twitch.
Niego i napisz, jeżeli zrobisz 10 pompek, wyślemy.
Ale normiki.
Niech oni sobie zabiorą te swoje donaty z powrotem.
Co wy na to? Tak, jeżeli zrobisz 10 pompek.
Jak mają takie cyrki robić na odcinkach.
Damskich 10 pompek. Ładnych damskich 10. Ile chcesz?
10 to tak wiesz, ledwo od kompa odejdzie i wróci.
Nie, 10 to już sporo.
To jest sporo jak na pompki.
No, ale oni mają jakiś w chuj fety z tymi pompkami, kurwa.
Za 5 zł. Jeśli zrobisz 10 pompek damskich, kolejny donate 10 zł. Czekaj, kolejny jest 100 zł. Niech żyje sportowa Polska.
Ciekawe.
Ale nie wiem. Nie jestem chyba chętna.
Go pompki.
Poczekaj, czy ona nie chce zrobić? Tak
Nie chce.
Chyba nie jest chętna.
No kurwa, streamer nie chce zrobić pompek za moje 5 zł.
Po nim to widać, ze sterydy woli, a nie sport.
<laughs> Co za kurwa żebrak.
5! A teraz 15! Razy 20! Mua! Buziaczek dla ciebie. Oni nie kłamią? Na pewno. Nie zrobię.
10 pompek za stówkę? No ja bym zrobił. <laughs> Dawaj.
No to nie może tak być, panowie. Jak widzicie przyszłość?
Ale może ludzie tutaj namówią.
Owca to prezydent.
nie, no, ogólnie myślę, że...
Wow, wielkie rozczarowanie, wiesz?
że To jest nasz cel, żeby właśnie to nie stanowiło problemu.
Nie będę robić pompek. Chyba że zrobię tak, ustawię tak kamerę, żeby mi było widać tylko łeb na przykład.
Git. Spoko.
Nie, chodzi o to, że nie robi tych pompek, że będzie ściema.
Tak?
Ale to mają być damskie, mogę zwykłe zrobić.
No to dawaj zwykłe.
Jakbyśmy się nie nazywali
Ja pierdolę, ale są tu hedy jebane, po prostu dupska nie chcę pokazywać.
Ale to by było zbyt proste. To nie o to chodzi. Chodzi, żeby...
Nie, ale widzisz. <laughs> Właśnie mówię ci, dlatego, że nie ma jakiejś fety z tymi pompkami, bo 10 pompek damskich, no to ona pewnie zrobi, pewnie coś tam ćwiczy.
Ona na pewno więcej zrobi.
nie chce pokazywać dupy, no pewnie tak. A Saker już węszy spiszek, że pompki będą sfałszowane.
Witaj tutaj prezydent polskiego
Popierdoli mnie na moje 20 zł.
Ona chodziła regularnie na siłownię, więc ona pewnie z 20.
Dlatego płacisz te pieniądze, żeby z jej wnętrza ta potrzeba była.
Jakoś trzeba przedstawić sport młodemu człowiekowi.
No ale wiesz co, no.
Jest, no.
Patrz, wystarczy, jest git.
No. Jest.
Jest, zobacz.
Sukces mamy.
Serio robi?
Zobacz.
Chyba sukces mamy, tak.
Dawaj, łatwo.
Pełne?
Ty
Patrz, męskie! Ale leci. Dlaczego ona była taka, wiecie, niepozorna?
Ale Jakie triko się
No teraz powinien oficjalnie przeprosić.
Ale liczy się efekt końcowy.
Ty, ona może 20 zrobić.
Liczy się efekt końcowy. To jest piękna wiadomość, pani Stazjo. To jest przepiękna wiadomość dla młodych ludzi.
Nie no, jestem pod wrażeniem.
Ile zrobiła? Z 15?
No więcej jak 10.
Ponad 10
19 chyba.
Ale coś tam musi być ćwiczone, bo tak 10 pompek męskich.
Jest. To nie jest proste.
Dzień dobry, z tej strony cała ekipa WK.
No wiem, że 20 by zrobiła.
Jak odkleisz jaja od uda 5 razy, to dostaniesz 100 ZL.
Nie jest to możliwe, bo mam takie wielkie <laughs> jajca, że w każdej konfiguracji dotykałem uda.
Studia tu jest.
Dawaj, teraz zdaję egzamin na sprawność.
Witam. Z tej strony ekipa WK.
Oj, Tu może być przeprawa.
Czy byłby pan chętny zrobić helikopter siusiaczkiem?
No dobrze,
Jeśli pan wykona to zadanie, to wyślemy 1000 złotych.
Dysk, dysk, dziękuję za 2 dolarki. Helikopter, nie wiem, czy tam radę zrobić.
Czysto for fun, okej? Jestem bardzo ciekawa, ile zrobię pompek, dobra? Więc ja teraz wyłączę kamerkę, żeby nie było, że wam tego, po prostu będziecie słyszeć chyba, ile ten. A jestem po prostu ciekawa, ile jestem w stanie zrobić pompek, dobra? Ja obstawiam 7, ja obstawiam 7, dobra?
pompki na
Poczekaj, ale wiesz co? Okej, włączyła kamerę, ale ufam jej.
Zrobię, dobra?
To jak szybko się poderwała.
I żeby nie było, nie skamuję, robię naprawdę, okej?
Patrz, odeszła od mikrofonu.
Męskie robi, damskie może też.
Jak ją zarobić 100 zł, jak nie dam rady pompki zrobić? Ja bym powiedziała 1,5.
Ale półtorej męskiej to nie jest zły wynik.
Nie jest.
10 to tak wiesz, ledwo od kompa odejdzie i wróci.
Ponadto, zobacz, nawet nie zastanawiała się, czy mi się to opłaci, czy nie. Od razu był impuls do działania i to mi się podoba.
Leci stuwa, ale że muszą być przysiady.
A ile przysiadów?
Kamerze.
Na włączonej kamerze dodaj.
Doceniamy ambicje.
Weź już normalnie.
I tyłem.
Tak, doceniamy charakter.
Wpłacamy kolejne 100 zł.
Jest charakter do sportu.
No.
Ja ufam jej, że ona po prostu aktualnie nie ma poziomu siły, że
Cześć Marcin, Paulinka spróbuje zrobić pompkę. No.
Co jest kurwa?
Dobra.
Co zrobiła pompkę?
O taką lekką zrobię, zobacz. O. O.
Dobra, nie stękaj tak.
5 zrobiłem.
Bo nagrają, by do konia walić. No.
Już za późno.
Jeszcze raz.
No kto jest z tych WK największym gitem?
Największym gitem?
No.
No Robur albo Saker, nie? Ale Robur chyba.
Te ludzie na czacie piszą owca bardzo często.
Owca najlepsze wyniki. <laughs> Ja pierdolę.
Ja pierdolę.
10 pompek dla chłopaka to jest mało, nie?
Tak, 20.
Ty szczerze?
Że jest sportowa.
Niech mi pokaże, że się mylę.
Tylko chcę zrobić, żeby właśnie wiedział, dlaczego my to robimy.
A Japczan da radę zrobić 10 pompek?
Japczan, ty byś dała 10 pompek zrobić?
Tak dobrze, widzowie, tak dobrze.
No.
Ekipa WGDzik dorzucił 5 złotych. Witam. Z tej strony ekipa WK. Jeżeli zrobisz 20 pompek, wpłacamy 100 złotych. Zainspirujmy graczy do trenowania. Niech żyje sportowa Polska.
Dziękuję ekipa WK. Żółwik. Dzięki warszawskie koksy za piątaka. Nie robię żadnych pompek.
No, opór jest.
Na sportowca? Tak średnio.
To prawdziwa ekipa WK?
Nie wiem tego.
Ja Andresy z dzika.
Dresy z dzika?
Nie no, bo jeżeli osoba, która gra właśnie głównie w gry zrobi, no to myślę, że zajebiście pokaże wszystkim. Na Twitchu, nie?
Leci czy nie?
Nie, nie zrobię.
Nie?
Poczekajmy.
No nie.
Bo ci najebie, kurwa, szczylu.
No dobra,
Owca wkurwiony, niebezpieczny.
Jak odpowie, że nie robi.
Ekipa WK dorzucił 5, ale że owcy tak oko spierdala.
Dzięki.
Strony owca WK, sportowej Polski.
Nie wiem, kurwa, za te pingi się wpierdala
Byłoby nam bardzo miło, gdyby jednak...
Nie, to jest zwykły brak szacunku i chamstwo, no. Dwóch nie żyje, inhibitor im puszują, on mu każe pompki robić. To wiecie, można kogoś, wiesz, może tutaj dupczyć lekko albo coś, nie lubić kogoś, lubić, to już...
Halo Tomek, wiem, że to oglądasz, zaciąłem się w kiblu, pomóż mi proszę.
A tu jest gierka przegrywa. <laughs> Tak się kurwa nie robi po prostu.
Na chuj, kurwa, pinguje mnie ten chłop cały czas, ty się go pinguje.
Przelejemy 100 zł.
Stop talk.
Za 100 zł, tak? 100 zł 20 pompek. No dobra, no zrobię po gierce. Może być, trudno.
Jak po?
<laughs> Jak po gierce? <laughs> Nie no, ja pierdolę.
<laughs> Jak po? Żebraczku, dyszka poszła już, <laughs> a 100 czeka. Przerywaj kurwa to wszystko.
Zapauzuj, zapauzuj.
Popuj skurwysynie.
Ty, ale pozdrawiamy.
No, ale bardzo dużo dziewczyn streamuje gry, nie?
Dobra, ja mam 100 ammo.
Dziewczyny grają w gry?
Wśród graczy. Ja nie chcę udawać, że jestem sportowczyni. Ale
No.
Tak wiesz, usiadła.
Ale rozgrzewka, nie? No to dobrze, bardzo racjonalnie.
Ty Rybson, jak to oglądasz, ale wyszedłeś, <laughs> masakra.
że się rozciąga.
Trzy dziewczyny robią pompki, a ty nie.
Masakra.
Pytanie, czy suchar da radę zrobić 10 pompek i jednocześnie dalej ci lizać dupę?
O, męskie lecą.
Wow, ale technika.
Jest trzy!
Panowie, panowie, masakra.
Damskie rób, damskie rób.
Dziewczyny robią pompki.
Dawaj, dawaj.
Damskie rób. Patrz, nie wychodzi, męskie robi ciągle.
No.
Wow, wow, mega
Zajebiście.
To nie jest łatwe.
Co ty gadasz?
Jak oni poszli do
dziewczyno, że sport. Trochę pod kamerę.
nieprawdziwych mężczyzn na Twitchu, no to co, czego się spodziewali?
To już z taką siłą normalnie na siłkę wyciskać może iść. Jak już kilka takich ładnych pompek robi.
Ona ma tam napisane.
Słowo poszło w świat sportowej Polski, to się liczy.
Tak jest. Wolfa, ja nie wierzyłem, że zrobisz.
Ja wierzyłem.
Zajebiście.
Super, no.
Nie wierzyłem w Rybsona i się to sprawdziło.
Wiecie, a jeżeli ona, jeżeli ona jest właśnie taką osobą, co nie wychodzi, to zróbmy coś dojebanego.
Oj, Rybson.
50 przysiadów 1000 zł.
No.
Ona najlepszy chyba charakter, który
Jestem bardzo za.
Zróbmy to,
trafiliśmy w dzisiejszym dniu.
Jak ona się przełamie, to...
Usuwa grę!
50 przysiadów, ale zrobię to z słuchawkami.
Tak, Gucio. Ja pierdolę, Gucio 1700 widzów. <laughs> Mniej od Mandzia.
Spoko. Byle nie z wyłączoną kamerą.
O Boże, fu. Tu nie tylko Gucio był tam.
Patrz, Rybson, ty 57 minuta Lola. Wolfa napierdala przysiady, nie? Od razu kliknęła opuść grę, a ty Rybson 57 minutę. 50.
W gierkę gra. Ja pierdolę.
57 minutę grasz kurwa w Lola, nie?
Raz!
Masakra.
Dwa!
Dobra,
Nie pokażę
Nie będzie łatwo tak chyba za jednym razem 50 ogólnie.
Cztery!
Będzie łatwo.
Będzie, tak?
Zajedzie się, ale...
Nie pokażę dupy, już pokazałem jak robiła
Poczuję
Ja liczę, że ona zrobi 100, wiesz?
Zakwasy będą.
No i co? O, skurcz nóg, skurcz nóg!
No widzisz Wolfa, będziesz robić regularnie.
Kurwa, zaraz się zesrą.
Będzie.
Ty postacią tragiczną jest Rybson.
Zajabne.
Plus jeden akurat.
Ja myślę, że owca miał kurwa koszmary w nocy, bo Rybson nie zrobił jebanych pompek XD.
Ale donejcik podwórkowy następny.
Dobra Mati, ja idę grać w piłeczkę, powiedz mi, co było na streamku. Grzyby, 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 grzyby. Witam, z tej strony prezydent Polski Stanisław Żółtek. Da pan radę wyjebać czteropaka, by pokazać, że Menelowe ma wielkie znaczenie dla polskiej młodzieży. Przeleję w zamian 10 tysięcy ziko tako.
Dzięki, prezydent RP.
Stanisław Żółtek, to się uda.
Pewnie nie można zapominać o treningu wątroby.
Właśnie wierzę, ale ja sobie zrobię tatuaż, nie?
Jebać tych, co nie wierzyli, można powiedzieć.
Jebać ich, tak.
Jebać ich, no.
Jebać ich w dupę.
Jebać ich wszystkich. Każdego z osobna.
Jebać ich w ucho.
Co?
Ale oni są pojebani. To jest chuj. Oni nie są kurwa normalni.
Tak dobrze trafili.
Zrób zadymkę.
Zadymka. Siu, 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 siu. O Jezus. Muszę się zżygać, przepraszam.
O kurwa.
Jak mam żyć śpiewie, kiedy już nie daję rady? Ona ciągle patrzy na mnie, ale widzi moje wady, ha, ha. Jak mam żyć tutaj, kiedy nic się nie układa, kiedy gra muzyka, ale mi gitara spada. Ona się zrywa, ona mnie wyzywa, ona jest jak